Piątym.
Mówić nieco głośniej niż oficjalne komunikaty kolejowe.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dziesięć.
Bardzo serdecznie witam na bardzo ważnym dla nas, ale także dla kolei Ghany wydarzeniu, jakim jest prezentacja i pierwszy przejazd pojazdu, które PESA dla kolei w Ghanie wyprodukowała.
Pociąg Regio do stacji Poznań Główny przez stację Brzoza Bydgoska, Inowrocław, Modlino, Gdynia, Wierzyska stoi na torze dwudziestym pierwszym przy peronie piątym.
Na początek dwie, trzy informacje takie organizacyjne.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dziesięć.
W pierwszej części wysłuchamy trzech, czterech wystąpień. Następnie pamiątkowe zdjęcie i mała niespodzianka, po czym wsiadamy do pociągu i około godziny dwunastej trzydzieści przejeżdżamy do Solca Kujawskiego i z powrotem wysiadamy na tym peronie.
Pociąg Regio do stacji Włocławek przez stację Solec Kujawski, Tor Łuczyno, Tor Główny, Aleksandrów Kujawski, Nieszawa Warszawiec stoi na torze szóstym przy peronie pierwszym.
W Solcu będziemy jeszcze mieli około pięć do siedmiu minut postoju, może, może dziesięć. W trakcie przejazdu do dyspozycji mediów są wszyscy nasi goście, eksperci, projektanci, specjaliści, więc wszystkie informacje, których nie zdążą Państwo uzyskać tutaj, będzie można uzyskać w trakcie przejazdu.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dwanaście. Pociąg Regio do stacji Włocławek przez stację Solec Kujawski, Tor Łuczyno, Tor Główny, Aleksandrów Kujawski, Nieszawa Warszawiec stoi na torze szóstym przy peronie pierwszym.
So, dear guests, I would like to welcome you here at the special event for us, for both sides, us and the Ghana government and Ghana Railway.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dwanaście.
Uh, the order, the plan of the meeting is that first we have speeches, then uh, maybe if there will be time, some questions from journalists, a little special souvenir surprise for you, Mister Minister, and then we will have a travel to the nearest uh, big rail station in more or less half an hour, few minutes stop there and return here.
Pociąg Intercity Bakus ze stacji Zielona Góra Główna do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Gdańsk Wrzeszcz, Sopot jedzie na tor dwunasty przy peronie czwartym.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że przywitam gości, a są z nami Yaw Owusu, sekretarz stanu i prezes Agencji Rozwoju Kolei Ghany, pan Michał Koniuch, wicewojewoda kujawsko-pomorski, pan Krzysztof Zdziarski, prezes zarządu PESA Bydgoszcz.
Pociąg Istotnie obowiązkową rezerwacją nie jedzie. Wagony numer piętnaście, czternaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer trzynaście, dwanaście znajdują się w środku składu pociągu.
Są z nami także członkowie zarządu PESY, panowie Robert Tafiłowski, Jakub Jasiński, Jacek Rudewicz.
Wagon numer jedenaście znajduje się na końcu składu pociągu. Krzesełki konduktorskie przewiduje wydaje kierownik pociągu w wagonie numer trzynaście.
Są także w jakimś sensie gospodarze miejsca, czyli dyrektor P K P P L K w Bydgoszczy Piotr Staniszewski i komendant już trzeba powiedzieć Służb Ochrony Kolei, pan Wojciech Zieliński, którym bardzo jeszcze raz dziękuję za wsparcie przy organizacji całego eventu.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Bakus ze stacji Zielona Góra Główna do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, Wjedzie na tor jedenasty, przy peronie czwartym.
Proponuję, żebyśmy powoli, panie ministrze, you have something. That's your turn now to, to have a seat. Po całym wystąpieniu usłyszycie Państwo jego tłumaczenie.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Good morning. Uh, first of all, my name is Yao Owusu. I'm the um, Chief Executive Officer for Ghana Railway Development Authority. Uh, my minister, the Honorable Minister of Railway Development, Honorable John Peter Amewu, was supposed to be here. Unfortunately, the situation did not permit him. With all apologies, I'm here to read his speech on his behalf. Chairman of the ceremony and Chairman of PESA, the Honorable Ministers of Transport of Poland, other officials and representatives of the Polish government present here, the management and staff of PESA, invited guests, ladies and gentlemen. First of all, I'd like to extend greetings from the President of Ghana, of the Republic of Ghana, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, and the, and the people of Ghana. It's indeed a great pleasure for us to participate in this handing over ceremony for the first ever standard gauge rail rolling stock being procured by the government of Ghana for operations in Ghana. Ladies and gentlemen, before I proceed, please permit me to give a brief background of the existence and operations of railways in Ghana. The existing railway network in Ghana consists of three main lines, and that is the Western Corridor, the Eastern Corridor, and the Central Corridor, which are all concentrated in the southern half of the country.
Pociąg Regio do stacji Włocławek przez stację Solec Kujawski, Toruń Kluczyki, Toruń Główny, Aleksandrów Kujawski, Nieszawa Waganiec stoi na torze szóstym, przy peronie pierwszym.
And these were built during the colonial times in the, in the nineteenth century and completed in the mid twentieth century.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dwanaście. Pociąg Regio do stacji Włocławek przez stację Solec Kujawski, Toruń Kluczyki, Toruń Główny, Aleksandrów Kujawski, Nieszawa Waganiec stoi na torze szóstym, przy peronie pierwszym.
And this was led
You may continue your heard. We will make it a
Planowy odjazd pociągu o godzinie
less than fifty
bit louder.
dwunastej dwanaście.
percent of the approximately nine hundred forty-seven kilometers of narrow gauge, predominantly single track, is currently operational.
Pociąg Regio do stacji Poznań Główny przez stację Brzoza Bydgoska, Inowrocław, Mogilno, Gniezno, Pierzyska odjedzie z toru dwudziestego pierwszego, przy peronie piątym.
In line with the Railway Master Plan of Ghana, which was recently developed in twenty thirteen and updated in twenty twenty, the Ministry of Railway Development, in collaboration with the Ghana Railway Development Authority, is undertaking construction of a number of standard new gauge, of new standard railway gauge lines as part of the effort to revamp the ailing railway system in Ghana.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Regio do stacji Poznań Główny przez stację Brzoza Bydgoska, Inowrocław, Mogilno, Gniezno, Pierzyska odjedzie z toru dwudziestego pierwszego, przy peronie piątym.
Among them are the ongoing construction of the Tema-Mpakadan line, which the new trains that you are witnessing here will be tested And commissioned on.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Ladies and gentlemen, the development of the ninety-seven kilometer Tema to Mpakadan line complements and forms part of the multimodal transport system from the Tema Port in the southern part of Ghana to the inland port in the northern part.
Pociąg Intercity Bacchus do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot stoi na torze jedenastym, przy peronie czwartym.
The railway development, the development of this railway line is about ninety-eight percent complete and to be completed in twenty twenty-four.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dziesięć.
The new line, upon its completion and prior to commission, is expected to be tested with rolling stock to be provided by the government of Ghana through the purchase of PESA in Poland.
Pociąg Intercity Bacchus do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot stoi na torze jedenastym, przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dziesięć.
Currently, there are no standard gauge rolling stock in Ghana due to the fact that the existing railway network is a narrow gauge lines. This necessitated the urgent need to procure standard gauge rolling stock to facilitate the testing and commissioning of the Tema to Mpakadan line.
Pociąg Intercity Bacchus do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot odjedzie z toru jedenastego przy peronie czwartym.
Missus V A O B Group of Ghana Limited therefore approached the ministry with a proposal in June twenty twenty for the supply of two refurbished trains for testing and operations on the Tema Mpakadan line.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Bacchus do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot odjedzie z toru jedenastego przy peronie czwartym.
However, after, after a series of discussions and negotiations, the proposal was amended for the supply of two new PESA Link D M U trains from Poland, for which the supplier's credit agreement was signed in December twenty twenty-two.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Uwaga! Po torze drugim przy peronie drugim przejedzie pociąg służbowy.
After going through the necessary legal, technical, and financial due diligence and approval process.
Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Ladies and gentlemen, after some months of manufacturing processes, we are here today as stipulated under the agreement.
Pociąg Regio do stacji Włocławek przez stację Solec Kujawski, Toruń Kluczyki, Toruń Główny, Aleksandrów Kujawski, Nieszawa Wawraniec odjedzie z toru szóstego przy peronie pierwszym.
The technical team has concluded an inspection exercise of the first of the two trains of the newly manufactured D M Us trains and are satisfied with the test results.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I'd like to express the gratitude, I'd like to express the gratitude of the people of Ghana and to the people of Poland for all the support given towards the implementation of this project.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Regio do stacji Włocławek przez stację Solec Kujawski, Toruń Kluczyki, Toruń Główny, Aleksandrów Kujawski, Nieszawa Wawraniec odjedzie z toru szóstego przy peronie pierwszym.
I also want to extend my appreciation to the supplier, Missus V A O B Group Limited, for facilitating the entire process until this stage.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
It is our expectation that the various stakeholders, both in Ghana and Poland, shall continue to collaborate to ensure the timely completion of the second set of trains in a timely manner so that they can be delivered to Ghana and put into operations for the benefit of the passengers plying on the new Tema Mpakadan railway line.
Before I conclude my statements, I'd like to draw attention to one of the very important aspects of the agreement, which has to do with maintenance of the trains. Under the agreement with Missus V A O B Group Limited, the supplier is responsible for the provision of maintenance services of the rolling stock for a period of five years, commencing from the date of acceptance. The client, which is Ghana government, has already provided a maintenance yard in Tema, one of the major cities in Ghana, with the necessary facilities necessary to enable the supplier to carry out its maintenance obligations under the agreement. I'm aware that the technicians and engineers from PESA have already inspected the maintenance facility in Tema and find it suitable to facilitate the periodic maintenance services. Another key component of the agreement is training. The key objective of the training component of the agreement is to ensure knowledge and skills transfer, as well as build local capacity for the proper economic and safe operation and maintenance of the trains after the expiration of the agreement. To this end, the elaborate training program has been designed for implementation in Ghana. So I think the bottom line is that we in Ghana, we are looking for a long-term relationship with PESA for future businesses, because we believe that PESA has what it takes to be able to continue to support Ghana Railway Network. I also like to acknowledge and congratulate V A O B of Ghana for their perseverance, resilience, and tenacity to pull this transaction through. V A O B has been very instrumental to get us here today, despite the challenges and the ups and downs they had to endure.
Szanowni Państwo, informujemy, że na terenie całej stacji obowiązuje zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych oraz spożywania alkoholu.
This milestone we are witnessing today also clearly shows and demonstrates that PESA, in the shortest period of time, has become a significant player in the rolling stock market in Europe. I also gathered from a sidebar conversations we had with management of PESA last night that this event is a spark of something bigger to come towards the establishment of a long-term collaborative business partnership between PESA and Ghana. This collaborative partnership is to include the establishment, hopefully, of a Polish embassy in Ghana, as well as the establishment of a train manufacturing assembly plant in Ghana in the foreseeable future to feed the growing market for rolling stock in the sub-Saharan Africa.
It has been proven over and over again that over the years that a vibrant and efficient railway system is the cornerstone for industrialization, and Ghana does not want to be left out. The opportunities are tremendous, and we are counting on PESA's unwavering commitment and cooperation when we call on you for technical and top-notch after-sales services. We also count on you for favorable financial terms for future procurement, as well as, as we embark on our long journey to construct almost four thousand kilometers of railway network across Ghana. I would like to conclude by thanking the Ministry of Transport and PESA Group, as well as all the management team from Ghana and the representative of Ghana to make to gracing this occasion for this important ceremony. Thank you very much, and I'll be available for questions if you have any.
Thank you very much. I will, thank you, Mister. I will, spróbuję teraz to przetłumaczyć, przynajmniej podsumować całe wystąpienie pana ministra. Pan minister na początku swojego przemówienia przywitał gości, podkreślił, że czuje się zaszczycony, że może uczestniczyć w ceremonii przekazania pierwszego w historii taboru do eksploatacji na standardowym torze do tej szerokości, do której za chwilę jeszcze wrócimy, to w takiej europejskiej szerokości, zamówionym przez rząd Ghany w związku z budową nowych linii kolejowych. W dalszej części pan minister odniósł się do historii kolei w Ghanie, która rozpoczęła się w połowie dziewiętnastego wieku, w czasach jeszcze kolonialnych. Wybudowano wtedy trzy linie, zachodnią, wschodnią i centralną, wszystkie w południowej części kraju. Te inwestycje charakteryzowały się tym, że tor był o szerokości tysiąc sześćdziesiąt siedem milimetrów, czyli torem, był to tor bardzo wąski. Dziś Ghana poprzez te wszystkie nowe inwestycje chce przejść na europejski standard szerokości. Dla tych z Państwa, którzy mniej szczegółów o kolei wiedzą, to jest szerokość tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Rząd Ghany przyjął w dwa tysiące trzynastym roku specjalną strategię rozbudowy linii kolejowych w tym kraju. Ona została zrewidowana w roku dwa tysiące dwudziestym i jedną z pierwszych ważnych inwestycji jest budowa nowej, szerokotorowej linii kolejowej łączącej port Tama z północą kraju, z portami środkowy-, środkowymi. To odcinek około stu kilometrów, kluczowy dla rozwoju transportu intermodalnego i przepływu pasażerów i ruchu pracowników również między portem a środkową częścią kraju. Pan minister podkreślił także, że wcześniej myślano, żeby na tą pierwszą linię zamówić dwa stare pojazdy, które byłyby zmodernizowane. Ale dzięki aktywności grupy V O B, która jest partnerem Agencji Rozwoju Kolei w Ghanie, doszli do wniosku, że lepiej jednak zamówić nowe pojazdy i po analizie potencjalnych producentów, y, wybrali PESę. Tak się to, ta współpraca zaczęła. E, Dziś pan minister potwierdził również, że produkcja pierwszego pojazdu jest zakończona, to widzimy, że testy w ocenie techników i komisarzy z kolei Ghany przebiegły doskonale, wyniki są bardzo dobre, e, i że Koleje w Ghanie czekają na to, żeby ten pojazd jak najszybciej trafił do, do Ghany. Tam będzie tak naprawdę taki podwójny test, bo to będzie nie tylko test naszego pojazdu w specyficznych dla nas warunkach, ale także test nowej linii kolejowej, bo to będzie pierwszy pojazd, który na tej trasie będzie tę infrastrukturę sprawdzał. Pan minister podkreślił również ogromny potencjał tej współpracy, wyraził także nadzieję, którą artykułowali nasi goście także podczas wczorajszych, dzisiejszych spotkań, że to początek szerokiej, długiej współpracy, której elementami mogą być również powstanie ambasady R P w Ghanie i to postulat dla pana wojewody do przekazania członkom nowego rządu. Wyraził także nadzieję, że w przyszłości być może pojawi się możliwość utworzenia w, w Ghanie zakładu, który by te pojazdy na miejscu montował. Przed nami jeszcze kwestia szkoleń maszynistów, przygotowania obsługi do utrzymania tych pojazdów. Centrum na ten, na ten cel zostało już w porcie Tema wybrane i pan minister jest przekonany, że, że to będzie dobra, owocna, długofalowa współpraca. Na koniec podziękował wszystkim za udział w wydarzeniu, które dla nich ma, jest kamieniem milowym w rozwoju historii kolei w Ghanie. Tyle skrótu tłumaczenia. Panie wojewodo, zapraszam. Pan wicewojewoda Michał Koniuch.
Szanowni Państwo, to bardzo ważny dzień dla regionu województwa kujawsko-pomorskiego, jak również dla PESA. Zanim zacząłem swoją działalność na rzecz tego regionu, PESA była jednym z moich pierwszych skojarzeń. Największa firma produkująca pojazdy szynowe w Polsce i eksportująca je za granicę. Firma z pięknymi zasługami dla tego regionu, będąca wizytówką Bydgoszczy i województwa. Mieszkałem w Warszawie, ale podróżowałem bydgoskimi tramwajami Swing czy podwarszawskimi kolejami produkcji PESA Elfami. Dopiero jednak tutaj na miejscu przekonałem się, jak duża jest to firma i jak ważna jest dla regionu i Polski. Od lat mówię o efekcie PESA, zjawisku, który przyczynia się do rozwoju gospodarczego na rynku lokalnym, między innymi przedsiębiorstw sektora małych i średnich przedsiębiorstw. PESA jest jednym z największych pracodawców w regionie, a prawie pięćset współpracujących z nią firm to kilkanaście tysięcy miejsc pracy w naszym województwie, jak również w całym kraju jest to znacznie większa ilość. Wspominam o tym, bo efekt PESA jest również ważny jak same, jak same szynowe pojazdy, które są tutaj produkowane. Eksperci podkreślają często, że PESA jest jedną z głównych polskich przemysłowych marek eksportowych. Dzisiejsza uroczystość to potwierdza. Po kilkunastu krajach Europy przyszedł czas na Afrykę.
Panu ministrowi i przedstawicielom Kolei z Ghany gratuluję wyboru i jestem przekonany, że wasi pasażerowie będą podróżować bezpiecznymi i komfortowymi pociągami. Od siebie dodam jeszcze jedną rzecz dotyczącą bliskiej naszemu ruchowi ekologii. Panie prezesie, podziwiamy innowacje, a przede wszystkim pojazdy zasilane wodorem. Czekamy na pierwszy wodorowy pociąg, który wyjedzie na kujawsko-pomorskie tory i zapewniamy, że będziemy wspierać przyjazne środowisku rozwiązania. Jest to przyszłość, w którą chcemy wkroczyć, bo nowoczesna i zielona Polska wymaga takich technologii, jak właśnie wodorowe pociągi. Polska przyszłości według wizji Polski dwa tysiące pięćdziesiąt to miejsce posiadające dobry i tani transport publiczny. Dlatego chcemy przywrócić dostęp do kolei mieszkańcom e, miejscowości o wielkości powyżej dziesięciu tysięcy mieszkańców. Jest to jedna z naszych, jest to jedno z naszych kluczowych postulatów w tym obszarze. Komunikacja jest krwiobiegiem gospodarki, a w obliczu wyzwań energetycznych najbliższych lat i dziesięcioleci musimy zapewnić Polkom i Polakom szeroko dostępny i tani transport publiczny. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie wojewodo. O zabranie głosu poproszę pana Krzysztofa Zdziarskiego, prezesa P K P Bydgoszcz. To takie entrée, panie prezesie.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie wszystkich Państwa. E, dziękuję panu ministrom, panu wojewodzie za, za przybycie. Dziękuję również e, gronie naszych przyjaciół, którzy nas, z nami są, jak e, tego typu e, uroczystości mają miejsce. Ta uroczystość jest e, troszkę bardziej e, barwna, ciekawa, bo dotyczy przecież kraju eksportowanego do dalekiego kraju. Jak wiemy wszyscy, PESA ma mocny fokus na rynki międzynarodowe. Szczególnie aktywnie działamy na rynkach ościennych w całej Europie centralnej, wschodniej, od, od Skandynawii do, do Bałkanów. Natomiast tego typu sytuacje zdarzają się nam niecodziennie, chociaż dialogi i rozpoznanie tych rynków prowadzimy na bieżąco. Również mamy kontakt z przewoźnikami. No i jak to się zaczęło, tutaj pan minister wspomniał o tym, że postanowili uaktualnić swoją strategię, przejrzeli producentów, którzy aktywnie nadal produkują i trafili do nas. Dla nas było to swego rodzaju zaskoczenie, ciekawość.
Um, przecież nie produkujemy pojazdów do Afryki. Okazało się, że jest to pojazd na tysiąc czterysta, e, na, na tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów, więc przepatrzyliśmy nasze portfolio, e, i mówimy, pasuje, no pasuje dokładnie do pojazdów, które robiliśmy dla Deutsche Bahn, dla pojazdów, które w tej chwili robimy dla czeskich drahów. E, są to pojazdy najnowocześniejsze. Ko-, kojarzyło nam się, że do Afryki jadą pojazdy, czy mogłyby pojechać pojazdy, e, może takie troszeczkę, e, nie najnowocześniejsze, szczególnie, że zostaliśmy zapytani na początku o pojazdy używane. E, no ale okazało się, że, e, em, e, ten pojazd, e, który tutaj widzimy, i pojazd, em, podobny do pojazdów, em, dla Deutsche Bahn, e, nasze słynne linki, wpisują się w to, więc porozumienie osiągnęliśmy. No i, i okazuje się, że, em, przedstawiciel naszej nowej platformy, e, będzie niedługo ładowany na statek i, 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 i zacznie nas, e, e, w Ghanie, mm, reprezentować. E, jest to, jest to bardzo ciekawe, e, zjawisko, dlatego że jest to, e, słuchajcie Państwo, pojazd, e, reprezentujący w pełni naszą standardową platformę. Czyli znakiem tego ta platforma osiągnęła podstawowe elementy uniwersalności, przydatności, czy, em, e, również, e, e, technicznego zaawansowania, które są sprzedawalne no niemal na całym świecie. Tam, gdzie jest tor tysiąc czterysta trzydzieści. E, więc, e, e, je-, jesteśmy z tego, e, niezmiernie dumni. E, pojazd jest, przekonacie się, e, w standardzie europejskim, w naszym standardzie, który wysyłamy również za granicę do krajów zaawansowanych technicznie, e, w branży kolejowej, e, w Europie i, e, bardzo dobrze reprezentujący, e, e, potencjał, e, PESY. E, zapraszam do, e, oczywiście przejażdżki i, e, e, weryfikacji doznań. E, Mister Minister, and at that time I would like to take the opportunity to thank you very much for your, uh, appreciation of our equipment, but also confidence level, a very fruitful path, but, uh, ended with a very good results, negotiations, um, hard work together, and I'm pretty sure and determined that that will be a very good uh, sign of Poland back in Ghana. Thank you very much.
Uh, at the end of the speech here, we have a special gift for Mister Minister. This is a driver's key. Uh, it, it has been prepared as a, just as a gift and a souvenir, but honestly, I have been informed that you may start the train with that key. So you can even drive, no?
Used to be, used to be before that the keys were a meter long, but now with the technology, they're a little bit smaller, but this is a golden key number one for you.
Szanowni Państwo, to jest klasyczny klucz maszynistry, którym tego typu pojazdy się uruchamia. Zostałem poinformowany, że również tym kluczem, który miał być pamiątką, ten pojazd można uruchomić. Więc mam nadzieję, że dzisiaj to jeszcze sprawdzimy.
Yeah, we will, we will, we will demonstrate that.
Ja mam jeszcze jedną prośbę, panie prezesie, w związku z pytaniami części kolegów dziennikarzy o szczegóły techniczne tego pojazdu. Wywołałbym Jana Bończyka na chwilę, który... Jan, gdzie ty jesteś? Który wie, który wie o tym pojeździe wszystko. Jan, proszę do mikrofonu i kilka takich podstawowych informacji technicznych. Prędkość, liczba miejsc.
Sporo danych zostało już przekazanych, nie uzupełnię. Stoimy przed spalinowym zestawem trakcyjnym dwuwagonowym na, wykonany w najnowocześniejszej technologii. Jest to ultra nowoczesny pojazd, który eksportujemy do Europy i tym razem pojedzie, popłynie do Afryki. Jego pojemność całkowita dwieście dwadzieścia miejsc, sto piętnaście miejsc jest siedzących, jest tutaj zarezerwowana część dla pierwszej klasy, dla drugiej klasy. Oczywiście jak to się sprawdzi w Afryce, będziemy przystosowywali nasz pojazd, ale w miarę zdobywania doświadczeń podczas eksploatacji. Pojazd jest przygotowany na prędkość sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, jest wyposażony w najnowsze, najnow-, najnow-, naj-, najnowocześniejsze silniki. Tutaj mówimy o Power Packu produkcji niemieckiej firmy R T U I. Jest to również eko-diesel, bo możemy śmiało powiedzieć, że spełnia on wszystkie najbardziej zaostrzone normy odnośnie spalin, czyli Stage pięć w tym pojeździe. Plus jest wyposażony w najnowocześniejsze systemy, spełnia wszelkie wymogi Lock and Pass, czyli przepisów i standardów europejskich. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Muszę go zatrzymać, bo by tak jeszcze mógł długo mówić. Szanowni Państwo, jeszcze dwie informacje. Planowany odjazd godzina dwunasta czterdzieści. Wszystkich tych, którzy są zainteresowani przejazdem do Solca i powrotem, zapraszamy. Dołączy do nas na ten przejazd także pan minister infrastruktury Piotr Malepszak, który jest w drodze, za moment do nas dotrze. Zapewniam, że rozkładowo będzie ma czas i przed dwunastą czterdzieści będziemy mogli odjechać. W takim razie zapraszam Państwa do, do pojazdu. A, przepraszam bardzo, o czymś jeszcze zapomniałem, to, to, to moja wina. Mister Minister, my fault, I forgot something. There are also some souvenirs for the rest of the V I Ps who are guests here.
Pociąg Pociąg do stacji Bydgoszcz do stacji Bydgoszcz Główny planowy przyjazd godziny dwunastej.
It's punched in. That's no, as in you see your so you're viewing at it. You're viewing it punched in.
Pociąg osobowy L W ze stacji Chełmże wjedzie na tor dziewiąty przy peronie czwartym A. Pociąg kończy bieg.